夢自分一つ一つ進めば何が見える。ああ迷えば迷うほどうつつと幻紛れる。金に輝く風景、どれだけの嘘が重ねるのは、照らせば照らすほど歪んで巡る巡る。スピークの中に甘く微笑求めない。そこに映るのは誰？バラと咲いてる掴む願いやのか。晴れが晴れがひび割れてた反射の向こう、ひそひそ潜むは別人よ。ささやいてくかず知らぬ声、重ねて重ねても光届かず。夢から覚めた鳩の雲をチクチクチクを散らして、に溢れてる黄金の迷路、終わりはあるのだろう、あるでしょう。
Cześć, witam was serdecznie w kolejnej serii na kanale i czy wy to widzieliście? W ogóle ta grafika, ta muzyka, ja nie spodziewałam się takiego wstępu, chociaż wiedziałam, że ta gra po prostu zostanie wydana w prześliczny sposób. Bądźmy szczerzy, pierwsza wersja z 2016 to była perełka, więc... O, tak czy inaczej, Pocket Mirror, Golden Trauma. Co ja mogę powiedzieć? Po prostu lecimy, bo nie mogłam się doczekać tego tytułu. I już widzę, że było warto. O, po prostu.
I tak, zerknijmy. I mam nadzieję, że wszystko się nagrywa, bo inaczej sobie krzywdę zrobię. <laughs> Trzymaj wspomnienia blisko swego serca. Nigdy tego nie puszczaj, rozumiesz? Tak, mamo. O, ta muzyka przywołuje wspomnienia. Okej. Nie, naprawdę, przez większość czasu będę zachwycać się tą grafiką. Dzień dobry. Gdzie jestem? Nie wiem, ale jest tu ślicznie. I tak. To jest kieszonkowe lusterko. Moje kieszonkowe lusterko. Okej, ja mogę coś z nim zrobić? Chyba nie. Okej. A, jesteśmy wampirem. Dobra, wszystko jasne. Nie widzę swojego odbicia. I masz czerwone oczy. To źle wróży, kochanie. <laughs> Dobra. Czy ja mam stąd wyjść? Nie mogę dosięgnąć okna. Fair enough. Tu są kwiaty. Ten zapach jest znajomy. Animacje są prześliczne. Nie mogę wyjść. Ale tam coś się świeci, okej. Co to jest? I czemu pojawiło się znikąd, nie? Mamy perełkę. Perełka. Okej. Czy teraz możemy wyjść? Ojejku, to jest prześliczne. Tutaj nikogo nie ma, trudno. Tu są tak, dziury. I dlaczego to była taka niepokojąca muzyka? A czy... Właśnie. Zobaczmy. No tak. Okej. A to mój ulubiony przyjaciel, czyli zapis. Jesteśmy panienką o imieniu G w nieznajomej lokacji. Dobra. No to rozejrzyjmy się.
Jest tak jasno, że niczego nie widzę. To będzie miało znaczenie? W ogóle, z góry mówię, jeżeli ktoś zna tę grę. Za spoilery ucinam rączki, okej? Jakby szanujmy się. Coś jest w dziurce od klucza, dobra. Tak, perełka lśni. No to wsadzisz ją tam? Okej, pasuje. Więc jednak, po prostu nie ta dziurka. Chodźmy w przypadkowo otwarte drzwi, co może pójść źle. Tyle, że nie wyjdziemy. Nice. O nie. Ta laleczka jest taka śliczna. Dlaczego jest w takim miejscu? Nie wiem. Ale ona nas zeżre. Tak z pozytywnych rzeczy. Okej. Gillette. To jest chyba laleczka, którą widziałyśmy w intro, nie? Zastanawiam się, kto to narysował. A laleczka. Siemka. Czy ona tutaj wcześniej była? Nie, nie była. I tu coś się pojawiło. Zielone. Okej, czy to jest podpowiedź do kolejnej perełki? Lalu. Tej lalki tutaj wcześniej nie było. He, he. Dobrze. Nie chcę się do niej zbliżać. No dobra. Ale tu się patrzyła i tu nic nie daje. Ale mamy zieloną perełkę. Okej, ona wydaje się patrzeć w nicość. I niepokojąco się uśmiecha. Tu? Tak było, nie? Nieważne. I źle się przyjrzałam pewnie. No dobra. Ciekawy pokój. Ciężko tutaj oddychać. Co to jest? Wybacz mi, wybacz mi. To nie jest moja wina. Nie zostawiaj mnie tutaj, nie zostawiaj. Przepraszam, przepraszam. To... Samo się porusza, no cóż. Pióro jakby dryfuje w powietrzu, zapisując na starym papierze kolejne słowa.
Okej. Ta postać jakby składa... Postać anioła płaczącego składa dłonie do modlitwy i trzyma różę pomiędzy palcami. Płaczące anioły to nigdy nic dobrego nie wróży. Ale co ja tu mogę? Tutaj tak samo. No dobra, no ono pisze. Co jeszcze tu mamy? Nic i nic. Zamknięte, okej. Czy ja coś aktywuję za którymś razem? O! O, wow. Dobra. To wygląda jak krew. Coś lśniącego jest w środku. Dobra, wiesz co? Sięgaj. Co może pójść źle? Moja ręka utknęła! Oh, shit. Ale tak na początek? No, no wyciągaj tę rączkę. Dobra. Mamy perełkę. A tam mogę wrócić? Nie. To lećmy po kolei może. Dobra. I dla pewności, bo skoro tu się takie rzeczy zaczynają, to tak chcę nadpisać. Okej. To jest ciekawy pokój. Jest taka śliczna. Jaka szkoda, że zakurzona. Tutaj mamy... Mój Boże, spodeczek i jakby zestaw do herbaty. Też jest zakurzony. Wygląda, jakby zostało zamalowane. Okej, tylko co nam to daje? Mhm. Tutaj kurz pokrywa. O. Ho! Jakaś nieznajoma postać. Panienko. Tak? Kto tam jest? Powiedz, panienko, jak dzisiaj wygląda niebo? Och, ja... Jest niebieskie. Rozumiem, dziękuję. Weź to. Dziękuję bardzo. Ciekawe, co by było, jakbym odpowiedziała coś, co mu się nie spodoba. Ale wpychamy. Cyk. I wracamy?
Tak, zmuś. Tam coś się zadziało. Och, jak nic. To zmusza nas do zrobienia koła, więc no... Okej, jest ciemno. Oho! Wow! Powierzchnia lustra jest pokryta świeżą krwią, która spływa po ramie na podłogę. Tak. Czerwień pokrywa płatki kwiatów. Ho, dobrze! Czekajcie. Czy to wskazuje? Tak! Lśniąc niczym słońce pomiędzy wodą a ogniem, spoczywam po mrocznej stronie księżyca, oczekując twojego przebudzenia. Co to znaczy? Nie wiem. Ale nic dobrego. Czegoś nam brakuje. O, coś jest na parapecie. Dobra. To było prostsze niż się spodziewałam. I co teraz? Może moje lustereczko będzie tutaj pasować. No dobra. Spróbujmy. Okej. To była szybka przebudowa. Może jakiś Faust miał z tym coś wspólnego. Nigdy go nie opuszczaj, rozumiesz? Albo czegoś... A! Aha! Przepraszam! Ej, tego się nie spodziewałam. Dobrze, więc wracamy do momentu przebudowy, jak znasz nowy dom. I zabieramy nasze lustereczko. Trzeba jednak słuchać mamy, a ja idę zapisać. Ale pierwsza śmierć do kolekcji! Yeah!
No dobra. Tutaj są... Okej, brudne ślady stóp. Nie chcę ich... Okej, nie chcesz ich dotykać. Nie rozumiem tego pisma ręcznego. A, niektórzy bazgrają. True. Laleczko! Co za dziwna lalka! Póki nie wędruje, to jest dobrze. Tutaj jest wielkie lustro. I dalej nie mamy swojego odbicia. Okej, tutaj jest pełno książek, ale nie jestem w stanie odczytać tytułów. Wygodnie. Światło mnie oślepia, ale patrzcie, nawet te szczególiki. To jest taka piękna gra. Dobra. To jest pamiętnik. Coś jest nabazgrane na okładce. Dwa dobre buciki, ale to jest taka... To jest idiom w angielskim na taką osóbkę, która jest do bólu dobra, kochana i tak dalej, nie? Dwa dobre buciki. Kiedyś żyłam w małej wiosce, gdy jeszcze byłam młoda. Moją młodość spędziłam na ciężkiej pracy w zimnie i na nieprzespanych nocach. Zawsze marzyłam o lepszej przyszłości, o takiej, gdzie byłabym w stanie wypełnić swój żołądek luksusowymi słodyczami i drogimi stekami. Pewnego dnia usłyszałam, jak starsza kobieta opowiada o starych plotkach. Powiedziała, że jedna jedyna osoba jest w stanie spełnić życzenia i że znajdę ją w lesie, jeżeli odważę się przywołać to jedno imię. Ktoś, kto na pewno nie był człowiekiem. O wow. Co się stało? Okej. Rusza się, niczym woda. Ha, ha, ha! To było do przewidzenia. Okej.
Czerwony dywan. No ja widzę, widzę. Dynie? Ona śpi! Czy ta dynia chrapie? Co w tym dziwnego? Zamknięte. Okej. Wygląda jak normalne lustro. Ale jak znam życie, dalej nie ma naszego odbicia. Ogółem. Wspomniałam wcześniej o wampirach, bo założenie jest takie, że wampiry nie widzą swojego odbicia, dlatego, że nie mają duszy. Just saying. Czegoś szukasz? Co masz na myśli? What the fuck, dynio? One nie są miłe. One nie są miłe. Spogląda w naszą stronę. Och nie! Odwróćmy się, zanim zamieni nas w kamień. Ale to o mnie, czy o... Cii, po prostu udawaj, że śpisz. Kogo wy się boicie? Oj, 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 oj. Ślepe niczym poświęcenie. Skradzione przez dziecięce zabawy. W prawo i lewo. Zabrane przez dłoń. Nasze pragnienie jest przeklęte. Ho, ho, ho. Nie. Moja ręka! Potrzebuję jakiś nożyc? Czegoś takiego? Ale tu mogę chyba... Nie, to jest ściana. Whatever. Tu jest nagle otwarte. Wygląda obiecująco. Oczy. Chciałabym, albo chciałbym zobaczyć teraz jeszcze. Chciałabym. Jest pewien obraz, który widziałam w lustrze, kiedy wiedziałam wszystko dobrze. Tam była para czerwonych źrenic w towarzystwie tylko jednego odbicia. Para oczu pozostawała nieruchoma, nie mrugnęły ani razu w tym krótkim czasie, kiedy się we mnie wpatrywały. Spoglądały prosto na mnie. Wszystko, co pamiętam z tamtego dnia, to to, że narodziłam się z kilku wspomnień, których nigdy nie doświadczyłam w swojej egzystencji. Wspomnień, które nie należą do mnie.
I tak szczerze mówiąc, kim ja jestem? Do kogo należą te wspomnienia? Tak się zastanawiam. Z pewnością nie są moje, a jednak oto są, wewnątrz tego małego pokoju, w którym siedzę. Każde wspomnienie tych sztucznych, czerwonych oczu, które odtwarzam raz za razem, tysiące razy niczym wspomnienie, gdzieś wewnątrz mojego małego umysłu. I wciąż nie potrafię dojść do żadnego wniosku, do tego, po co istnieję i zawsze wydaje się kontrolowana przez te same oczy. To jest przerażające. Żyjąc w małym pokoju, pamiętam sen, który kiedyś miałam. Niezwykle żywy. Czerwony dywan leżący u moich stóp prowadził mnie ku otwartej przestrzeni, gdzie czekała ciemność, jedna jedyna towarzysząca mi przy każdym kroku, który robiłam. I w zamian zostałam wrzucona do świata, o którym nie sądziłam, że istnieje. To tak jak my troszeczkę, nie? A po drugiej stronie tej dziury znalazłam odbicie. Moje odbicie. Brązowe włosy pokrywały moje plecy, opadały po każdej stronie mojej głowy i pięknie okalały moje czerwone oczy. Osoba przede mną była małą dziewczynką, ubraną w zmyślne, plisowane ubrania. Kim była ta osoba, której nigdy nie widziałam? Czy to ja? Pamiętam, jak uniosłam moją małą dłoń i dotknęłam policzka. Ten gest również zachował się w moich wspomnieniach. Delikatność mojej skóry, lekkość, z jaką wykonywałam ruchy, kiedy uniosłam rękę, pozwoliły mi zrozumieć, że naprawdę się ruszam. Cóż za dziwna energia wypełniła moją duszę i ciało, pozwalając mi poczuć podekscytowanie, które zwiodło moją wyobraźnię na manowce. Ja nie tylko byłam prawdziwa, ale żyłam. To odbicie dziewczynki w lustrze należało do mnie i mogłam oddychać i żyć. Żyłam głęboko w swoim ciele i nagle... Kiedy tylko odwróciłam głowę, to samo światło, które wypełniało mnie w moim małym pokoju, oślepiło mnie raz jeszcze, zostawiając w moim starym pokoju, gdzie po prostu pozostałam. Pomimo tych zmysłów, mimo tego, jak się czułam, wiedząc, że żyję, zostałam. Proszę, pokaż mi światło. Chcę jeszcze raz je zobaczyć. Tak bardzo chcę żyć.
Co za smutna historia. O wow. Dobra, fajnie, że ostrzegasz. Ktoś tu płacze. Chciałabym jeszcze raz zobaczyć to światło. Tam ktoś jest. Mam pomysł. Oko za oko. Lepiej nie. A ja mogę jakoś poprowadzić to światło? Okej, tutaj są... O, oczy. I wyraźnie jeszcze nie. Jakby przyprowadzić jej światło?